Nie są to orły, ale coś tam mają jakiś pomysł. No, zobaczymy, co z tego będzie. No ja to...
E, możemy się na tym przejechać. Bardzo fajna jest perspektywa robienia tego wszystkiego profesjonalnie, ale no nie wiem, nie podoba mi się. Nie podoba mi się ten typek.
Warrior oczywiście marudził, nie chciał przyjść na spotkanie z, z, z panem Stefanem, bo on zawsze ma jakiś problem, prawda? Bo to jest taki hipster, że on, on, on wszystko to, co naturalne i intuicyjne, to dla niego jest złe. No, zawsze na siłę odmieniec.
Na górę, no to witaj się w skromnych, prawda, progach. Lokal, myślę, spełni, a nawet, kurde, przekroczy oczekiwania.
No to na razie przynajmniej tak?
No, pogadamy, pogadamy.
No nie, bo troszkę jakby pomachali, no bo jak przez pierwszy rok mamy pieniędzy nie, nie dostawać.
Będzie, będzie, wszyscy będą zadowoleni, okej?
Okej.
Ja to wiesz, jeśli chodzi o biznesy, to jeszcze nikt źle nie wyszedł. To widzisz, właśnie masz, tak? I tak się wchodzi. O! Tyle, dobrze, opanowałeś technologię.
Chłopaki, ja nie przypuszczałem, że oni są tacy sztywni. To, nie wiem, znamy się już tyle lat i powinni zrozumieć sytuację, w której ktoś pod koniec dnia za dobrze, dobrze wykonaną pracę chce sobie sprawić nagrodę.
Tutaj coś, nie wiem, powinno być?
Ym, co nie podoba, nie podoba ci się? Nie podoba ci się.
No nie, no to coś powiesimy tutaj.
To sobie powieście, że tutaj macie, jakby ten, o, jakby było trzeba.
No. Nie no, spoko, komputerki są.
Wszystko, myślę, tu są konsolety.
Jest. Ładnie, ładnie, patrz, mamy dwa Xboxy.
Nieźle, nieźle. Trzeba przyznać, że daje radę. No dwa.
P S trójki to... Nie, to nie będziemy podłączać P S trójki.
Tutaj zapas to, z, z tego pierwsze materiały tutaj.
Okej.
I życzę powodzenia, panowie. Nie zawiedźcie mnie.
Nie no, jest naprawdę super.
Nie zawiedźcie mnie. Nie chcecie mnie zawieść. Nie chcecie mnie zawieść.
Jest, jest ekstra. Nie, super.
Trzymam kciuki.
Biuro re- rewelacja.
Trzymam kciuki.
Dziękujemy. Uff, piątka. Pokazać dupę w, te, w telewizji to jest, to jest pozornie problem, ale ja to rozumiem na pewnej płaszczyźnie, bo zawsze chciałem to zrobić, zawsze mi imponowała odwaga. <laughs> Zawsze mi imponowała odwaga ludzi, którzy robią takie rzeczy. No i, i ja go w pewnym sensie podziwiam za to, co zrobił, ale myślę, że też trochę przed Warriorem głupio było to pochwalać, bo wiem, że on nie, nie pochwalałby czegoś takiego, a nie możemy sobie pozwolić na kolejny konflikt w redakcji, bo mamy już dosyć problemów tak naprawdę.
Jak usłyszałem, że Stefan przychodzi do redakcji, to się tak naprawdę ucieszyłem. To jest równy gość, który zaprowadziłby porządek. Przede wszystkim wszystkich uspokoił. I na pewno by zrozumiał, że jedno piwko w pracy to nic złego. On wygląda, jakby pił codziennie.
Naprawdę wielu lat, wygląda na doświadczonego, wygląda na Porządnego, dobrego człowieka, ma, ma dobro w oczach naprawdę. I widać było, że oddajemy się w dobre ręce.
Gdy zadzwonił telefon do Damiana i okazało się, że to znowu dzwoni Stefan, no to ponownie się ucieszyłem. Każdy telefon od Stefana to nowa niespodzianka.
Zamawiam sobie właśnie zagraniczne czasopisma, bo ta polska prasa o grach to w ogóle nie ma co tego czytać. To są bzdury dla
On czyta te zachodnie pisma, nie wiem ile on z tego rozumie tak naprawdę, bo jego angielski to tam jak, jak ma coś porozmawiać przez telefon na przykład, czy coś, jakiś konkurs jest, to o Boże, po prostu.
gimnazjalistów, dla tam neogimbusów. Mam nadzieję, że uda nam się coś ugrać, żeby jakby po prostu wykorzystać może jakoś tego, te fundusze, te możliwości od tego Stefana, żeby zrobić coś ambitnego, coś co od jakby taką będzie odskocznią od tego, rozumiecie, tej papki takiej.
Ale nie, nie zamykaj się w kiblu znowu, tylko mi pomóż. Przecież tam pijak pod, podpisał. On tak się troszkę szykuje, że, że jak będzie jakiś problem, to może mnie już nie będzie w tym serwisie, tylko będzie on i pan Stefan, bo jestem dla niego niewygodny, bo, bo jestem dobry.
Tu, tu koledzy tam się sprzeczają, o, PlayStation, Xbox. Ja myślę, że to wszystko na śmietnik już.
Nie no, tutaj
Słuchajcie, um, no.
Nie, zobaczmy.
Zobaczmy. O kurczę, nie no, za taką kasę to spokojnie.
Chłopaki, liczę, jeszcze raz mówię, że liczę na was. Po prostu nikt tego nie zrobi tak jak wy. Ja to widzę, widzę.
Dead Island, Dead Island, podaj pręt, podaj pręt.